Cześć byczki, witam Was w horoskopie tygodniowym od dziesiątego do szesnastego listopada. Zobaczmy, jaki ten tydzień dla Was będzie. Co będzie do osiągnięcia? E, Pazik monet, nauka, szkolenia w tym tygodniu jakieś, jakieś rozwijanie się, ale również kwestia dotycząca dzieci, być może unormowanie jakichś spraw finansowych związanych z dziećmi, z ich edukacją. Natomiast dla Was, byczki, może być też jakiś nowy pomysł, nowe przedsięwzięcie, do którego podchodzicie. Macie nadzieję, że to przyniesie profit, więc tutaj możliwe, że dla kogoś jakaś próba no, zdobycia pracy, etatu jakiegoś. Ktoś jakby rozpoczyna w tym tygodniu pracę, jakąś pracę, ewentualnie jakiś projekt, przedsięwzięcie, szkolenie, tak jak mówiłam już, i, i tutaj moglibyście chcieć się rozwijać w tym tygodniu. Tak jakby stawiacie pierwsze kroki. To jest wyzwaniem, żeby to zrobić, zrealizować, żeby jakieś zyski otrzymać za coś. Zobaczmy, co się wydarzy w takim układzie. Ustabilizuje się sytuacja, możecie być na jakiejś rozmowie. Czwórka buław pokazuje jakąś rozmowę, ale taką bardzo stabilną, w stabilnym otoczeniu. Oczywiście to może być rozmowa dotycząca relacji, yy, usankcjonowanie bardziej tych relacji, powiedzmy. Yy, Ktoś może się komuś zaręczać, ktoś może chcieć z kimś zamieszkać, więc tutaj takie bardzo ważne wydarzenia. Oczywiście yy, możliwe jakieś zaproszenia, jakieś wyjścia, jakieś spotkania, czy ze znajomymi, czy w gronie rodzinnym, ale tutaj też pokazują się romantyczne kwestie, czyli romantyczna kolacja z partnerem, bardzo ważne rozmowy, tak jak mówiłam, podpisywanie jakichś umów, rozmowy na tematy zawodowe. No więc coś tutaj stabilnego chcecie robić, chcecie ruszyć z jakimś pomysłem, jakimś przedsięwzięciem, które może być stabilne, lub po prostu, no Pazik Monet mówi o jakimś pomyśle, jakimś przedsięwzięciu, o którym rozmawiacie właśnie z partnerem, partnerką, czy w rodzinnym gronie, czy ze znajomymi. Zobaczmy niespodziankę. Papież mówi o kwestiach rodzinnych, więc faktycznie jakieś zaproszenie jakieś na wesele to może być niespodzianka, albo na chrzciny, albo komuś się coś rodzi, dowiadujecie się o tym, o jakichś ślubach, za, o jakichś zaręczynach, więc tutaj też takie kwestie. Niespodzianka może w ogóle przyjść od kogoś z rodziny, raczej od rodziców lub dziadków, ewentualnie wujków, ciotek, no tutaj takie osoby bardziej starsze. Więc ktoś z rodziny może po prostu coś Wam e, powiedzieć. Ja bym powiedziała, że niespodzianką może być jakaś informacja, wiadomość od tej osoby. Ewentualnie ktoś może Wam naprawdę dużo w tym tygodniu pomóc, doradzić w jakichś kwestiach, może wspomóc finansowo, może w jakiś inny sposób, ale tak jakby za Wami stawał. Macie jakieś wsparcie, oparcie w jakiejś osobie właśnie z rodziny starszej, doświadczonej, bardzo mądrej, e, która Was wspiera, być może do której nieraz się zwracaliście już z, e, z jakimiś e, problemami. Więc to jest ktoś, kto Was mocno wspiera i pcha do przodu. A zobaczmy, na co, na kogo uważać.
Król buław. Król buław może mówić o spontaniczności. Może też mówić oczywiście o kimś z żywiołu ognia, baran, lew, strzelec. To może być ktoś, kto, <clears throat> skoro uważać na tą osobę, no to tutaj uwaga, jak rozmawiacie i z kim rozmawiacie, bo to może być jakiś pracodawca, który na przykład, no, który bezpośredni jest i dąży bardzo mocno do celu, bardzo może być spontaniczny, może być wybuchowy. W każdym bądź razie no, na niego z jakichś powodów trzeba uważać. Natomiast to może być jakiś przyjaciel również, który w jakiś sposób może ma inne podejście niż wy do pewnych kwestii, może was bardzo mocno też motywować. Natomiast może też tutaj szef, akurat szef może dużo wymagać. No przyjaciel też może w jakiś sposób was wymagać jakiejś rzeczy, jeśli was wspiera, pomaga, no to tutaj też taka sytuacja. Ogólnie na kogoś z żywiołu ognia bardzo żywiołowego, energicznego, spontanicznego. Natomiast uwaga też na takie właśnie zachowania. Tutaj tak jakby te karty wyżej pokazywały taki spokój, zrównoważenie, taką, takie stąpanie po ziemi dosyć twarde, ale tak na spokojnie, wszystko przemyślane, wszystko z jakimś planem, ktoś Was wspiera na dodatek, czy też wyciągacie jakieś wnioski z własnych doświadczeń. Natomiast Król Buław jest bardziej taką spontaniczną energią i mówi o tym, że możecie się no, na coś decydować bez zastanowienia, że możecie tutaj chcieć działać właśnie bez jakichś planów, no to nie, to, to, to z tego rezygnujcie albo za wszelką cenę. Tutaj nie o to chodzi. Karty przed tym ostrzegają, przed takimi też zachowaniami właśnie, przed podejmowaniem decyzji, których być może nie jesteście do końca pewni lub przekonani co do nich. Natomiast zobaczmy, co karty Wam radzą. Szóstka buław, na pewno kwestie rodzinne, na pewno iść na jakieś spotkanie, iść na jakąś randkę, iść na jakieś zaproszenia, jeśli będą, spotkać się ze znajomymi, z rodziną, to na pewno. Ale tutaj tak jakby faktycznie w tym tygodniu miała być jakaś okazja do spotkania rodzinnego, do jakiegoś, tak, do jakiegoś porozmawiania o czymś. Może o kwestiach rodzinnych w ogóle, bo tutaj tak się to pokazuje też w pewnych kwestiach. Dla niektórych może mowa o usankcjonowaniu jakichś rzeczy rodzinnych, o jakichś obowiązkach nad rodzicami, no różnego rodzaju takie rzeczy, więc tutaj tak dobrze było nie uciekać od tego tematu i na pewno na ten temat porozmawiać. Tak jak powiedziałam, jakieś zaproszenia, spotkania, ale szóstka buław mówi również o odwadze, o tym, żebyście byli zdecydowani i nie bali się wyzwań. W tym tygodniu faktycznie jakieś wyzwania na Was czekają, ale nie bójcie się tego. Na pewno działajcie, ale tak jak mówiłam, pomału, stopniowo i, i tak realnie i z jakimś planem. Zobaczmy, jak praca.
Dwójka buław i siódemka monet, karty, które mówią o jakichś możliwościach, opcjach, ale na które trzeba będzie poczekać. To jest tak, jakbyście albo wy mieli podjąć jakąś decyzję i trzeba będzie na nią poczekać, albo musieliście, potrzebujecie czasu, musicie się zastanowić nad tą decyzją, czy na przykład iść w to, czy nie. Może ktoś chce własną działalność otworzyć, może ktoś chce zmienić pracę, może macie jakąś inną propozycję odgórnie od kogoś i tak niby fajnie, super, ale z drugiej strony mm, trzyma was miejsce, w którym jesteście, więc gdzieś tutaj mm, jesteście troszeczkę niektórzy między młotem a kowadłem, potrzeba czasu, żeby się zastanowić lub czasu, żeby pewne sprawy się e, no, bardziej uwidoczniły, powiedzmy, żeby mieć więcej szczegółów, by móc podjąć jakąś decyzję, ale też siódemka monet może mówić o tym, że ktoś musi podjąć tą decyzję i wy jakby czekacie na tą, na to, więc tutaj jak najbardziej. Może być tak, że macie pracę i jakaś dodatkowa praca się trafia, fucha, bo tutaj tak też w tym tygodniu może być, więc też może czekacie na jakąś decyzję szefa, czy możecie pracować, albo ewentualnie może czekacie po prostu na jakąś odpowiedź, czy będziecie mogli podjąć tego drugiego zadania. Więc gdzieś tutaj jest jakieś oczekiwanie, może po prostu czekacie na jakieś dokumenty, na jakieś pozwolenie, no różnego rodzaju rzeczy mogą być. Więc gdzieś tutaj jest to oczekiwanie, ale ono jest pokazane jako warte świeczki, czyli warte tego czekania. Ale tutaj też jest pokazane, że, że nie warto też nic przyspieszać, bo nic się nie da przyspieszyć. Wszystko ma swój czas i swoje miejsce, coś musi się mm, rozwinąć, coś musi mieć czas, żeby mogło wyrosnąć, czyli ktoś musi przygotować te dokumenty, ktoś musi tutaj pewne rzeczy, decyzje podjąć i dopiero wtedy będzie można działać, natomiast no nie da się tego przeskoczyć, o w ten sposób powiem. Natomiast jeśli chodzi o osoby szukające pracy, też pokazują się propozycje oferty, będziecie mieli do czynienia z jakimiś ofertami, jest jakaś szansa na zdobycie pracy, możecie być niezdecydowani do końca, natomiast może być tak, że będziecie wysyłać C V do kilku miejsc i na razie nie będzie nic, nie będzie jakiegoś odzewu, więc się nie zrażajcie tym na pewno, ale trzeba na coś poczekać, tak tutaj karty pokazują. No dobrze, zobaczmy jak relacje. Bardzo dobrze w relacjach się pokazuje, bo szóstka monet oraz siła, czyli będziecie mieć e, motywację, e, siłę do tego, żeby e, równoważyć pewne rzeczy, pewne przedsięwzięcia, żeby w, re, w relacjach rozmawiać, żeby było sprawiedliwie, żeby się dzielić obowiązkami, żeby się wspierać i pomagać sobie i na to będziecie mieć siły. To jest tak, jakby jedno z Was miało jakiś problem być może w tym tygodniu, a druga, druga partner czy partnerka wspierała tą osobę, więc Was, tak? Więc tutaj faktycznie to się pokazuje, może się pokazywać też to, że tak jak mówię, dzielicie się jakąś pomocą, jakimiś obowiązkami, może nad dziećmi, może nad rodzicami, rodziną, wspieracie się, pomagacie, może być jakiś miły prezent z czyjejś strony w stosunku do Was, może to Wy będziecie po prostu w tym tygodniu komuś robić jakiś miły prezent, może być jakiś miły gest, możecie dostać jakieś pieniądze, może być tak, że ktoś Wam coś podaruje, więc gdzieś tutaj bardzo miłe momenty, miłe chwile, no i ten lew, lew, siła, czyli możecie mieć też do czynienia z kimś z zodiakalnym lwem, ale tutaj siła, potencjał, chęć załatwienia jakichś spraw będą bardzo silne, bardzo mocne. Będziecie chcieli też trudne sprawy wyjaśniać, więc jeżeli były jakieś nieporozumienia między Wami, no to jest to już tydzień szans na to, żeby się dogadać. Jeżeli szukacie relacji, jesteście singlami, jest szansa na poznanie kogoś. Możecie mieć taką, czuć mocno, że chcecie po prostu kogoś mocno poznać i faktycznie tutaj mogą być jakieś spotkania, miłe rozmowy. Może być też gest wykonany w Waszą stronę lub no, Wy możecie wykonywać jakiś gest w stosunku do kogoś, więc tutaj jakiś prezent możecie również od kogoś dostać. W każdym razie bardzo miło i jest szansa na poznanie kogoś. Pozdrawiam, cześć.